Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Enter Game Urban Chaos. Wita się z wami Sachir. No i będziemy kontynuowali naszą serię z panią policjantką.
Stern, Snitch says the Wildcats are planning to take over this patch of UC. Reports are coming in from all over of armed thugs creeping about the streets. We want their asses hauled, Stern.
Roger, Sarge. I gotta meet my informant Deeks up at the gas station first.
Okej, musimy się spotkać z Dixem.
He has some juice for me. If I see any Wildcats on the way, consider their asses hauled. Darcy out. You're busted, punk.
No to na początek aresztujemy sobie gości. Widzimy kolejnego. Ach, nie udało się jeszcze raz. Co? Putin? Jesteś za Putinem?
Creep.
Oż ty. Ty mam nóż. Też mam nóż.
You're busted, punk.
Kolejny zaaresztowany. No, trzeba będzie kogoś zabić chyba. Bardziej wolicie, jak się krew leje. Krew. Taka schiza na krew. Tu nie mogę wejść. Kolczatka jest.
Hey, Stern.
Hej, Stern!
Do I know you, scumbag?
Do I know some?
We got a message for you, Darcy.
Oh, yeah? What message is that?
One written in cold steel,
No i co? Taki scwany? Załatwiłem cię, gościu. Teraz zobacz, idę się spotkać z Dixem. Dix! Idę do ciebie. Dix? Tam jesteś. O Jezu, muszę przetrawić przez... No hej, Dix.
That you, Deeks?
Darcy, shit! Where the hell you been? I could get blocked just being seen on the streets.
Calm down, Deeks. What's going on?
Oh, man, what ain't going on? This is big, Stern. Bigger than...
Bigger than a turnout at your funeral, Deeks, you rat. Thought us wildcats wouldn't catch up with you, huh?
Here's where you get it, city scum.
Who's the boss?
Mój nóż!
You're busted, punk. Gotcha, chump. Assholes down. Now I gotta talk to Deeks. Find out what the hell's going on.
Okej, jacyś goście tu.
All right, Deeks, why those guys attack us?
Chcieli nas załatwić, ale my się nie daliśmy.
Was it you they were after?
Darcy, the Wildcats are being controlled from up on high. Guy in City Hall pulls a string, and another body.
Nice story, but evidence, Deeks. I need evidence.
Then get your ass over to 11th Street and talk to...
Moko, huh? Thanks, Deeks.
Musimy się spotkać z oficerem Moko. Już biegniemy do niego.
Ah, help! Ah, he's gonna kill me! Ah, help!
Ktoś chce gościa zabić, musimy iść do niego. Już pamiętam, jak się męczyłem z tym, żeby dotrzeć do niego. No co, wy macie pistolet, to ja też, nie? No, gdzie mi tu z pistoletem? Już idę cię uratować.
Ah, shut it, flyboy. There ain't nobody listening down there. Why help? Ain't you got it yet, kid? You ain't paying your dues?
<laughs>
The boss says you gotta fly. Help!
You okay, son?
Pogadamy z nim?
Jeez, that nut was gonna kill me.
Okay, you best get going. I'm afraid I got some...
Oh, sure, officer.
Stern.
Stern, thank
No tu gościu stoi. No, zadźgał nas.
I own you, chump.
Jak on tak mógł? Jeszcze lepiej.
Come on.
Skoczył z góry.
You're booked, creep.
Co to ma być? Ja tego nie rozumiem. No, chociaż pistolet miał. Tam gościu czeka jakiś. Idziemy do niego. Boże. Are you okay?
Busted, punk.
Amunicję do M16 miał.
Mi się zdało życie. Ale dobra, po co życie? Życie jak Madrycie. Idziemy dalej. Ich zostawiamy. Pogadamy z oficerem Molko. Molko?
Officer Stern, ain't it?
Yeah, Moko, listen. I just got done talking to Deeks.
Not me, Darcy. Someone else does.
Quit fooling, Moko. What?
Friend? Is it Roper?
Stern, we need to talk.
You?
Roper? Yo, yo, Roper.
Roper? What the hell is going on?
I notice you've been catching up on the Wildcats, and you'll have noticed the city is being slowly overrun.
Yo, Roper.
Hell, Roper, Union City is falling into anarchy. The Wildcats are running around like there's...
And the cops are exactly...
What's behind this?
The Wildcats are...
Dobra, tam rozmowy.
Why not take it to the...
Przejdźmy do działania.
That's what I need you for.
Roper, I ain't...
Your father would tell you this task is vastly bigger.
Dał nam shotguna.
Maybe you inherited your father's guts after all.
Mamy za nim podążać.
Now follow me.
Follow me? No to follow. Tylko biegnij szybciej, ok? Pewnie tu gdzieś idziesz.
Move it, Darcy.
No ja idę, no ty się rusz. Roper. No Roper. Którędy? Myślał gościu, że ucieknie. Mylił się. Mamy Rooper'a. Roper to w porządku gość. A my tu mamy jakiś gang. I trzeba wszystkich wyeliminować. Jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. Dziękujemy za jakże bardzo fajną zabawę. Trzeba pogadać.
Got the bastards.
You did it! I knew I was right about you.
O, Roper zabił go.
Now we gotta split up. You got work needs doing.
Wait a minute, ain't you gonna...
Later.
Semtex? What?
They got it hidden in two barrels in the...
How the hell do I do that?
One shot out of set.
I got it.
We got major...
Dobra to. Semtex. Okej, mamy życie. Możemy iść do Semtex. O, i mamy także shotguna. Okej, idziemy do Semtex. Semtex jest tam. A my jakoś tam mamy dojść. I tu idzie.
O Jezu, to mamy dojść.
Darcy, this is Roper. I'm waiting across town for you if you need
Teraz? Roper ma dla nas eq, czyli sprzęt. Wlazł tam szybko na górę, tam gdzie ratowaliśmy tego gościa. Myśli, że jest fajny, nie? Jak ja wszedłem, to ty też możesz, Darcy, wejść. Co tam policjant nic z tego nie robi. Wszystko ja muszę robić. A no on tam jest, tylko tu się wchodzi. O jest. No, nie uwolnisz się. No, Roper, co tam mi chcesz podarować, co? Szybko biegniemy do ciebie. Jak to tam się wchodziło? Tutaj. Ładnie. Okej. Jesteśmy u Rooper'a.
I'm just about beat. Can you help some?
Sure.
O, amunicja do shotguna.
Oh, and one more tip. I hear that the Wildcats are planning to go to all-out war.
Pistoletu.
The whole force.
Druga do pistoletu.
The way I hear it.
I think you got some.
I życie.
We'll see.
Przyda się Roper. Teraz idziemy tam, gdzie mamy iść. Czyli do Semtexu. Semtex. Okej, Roper. Dzięki za sprzęt. Teraz wybacz. Trzeba iść do Semtexu. Chyba trzeba to rozwalić. Zmęczyła się. Nie ma czasu na odpoczynek. Trzeba się wziąć do roboty. Co to ma być?
Back off, cop. There ain't nothing.
Cheap shot, punk!
Życie. Weźmy może. Żeby było. Żeby nam go nie zabrakło. Dobra, tutaj.
Come any closer now.
Moja amunicja do shotguna się skończyła. Trzeba działać z pistoletem. No.
Last chance to get out of here with your arm still attached, cop.
No i co wy chcecie mi tu zrobić? Nic mi tu nie zrobicie. Jesteście za słabi, loser. Taki but. Tam policjant stoi.
Stern, I'm warning you. Stay back around.
Sergeant Smith, is that you?
Turn around, Stern. Just listen, I ain't gonna...
I ain't walking nowhere. You've gone rogue.
Kolejny przeciwko nam. Niestety już nie. Chodź tu. Okej. Trzeba do góry iść i będziemy dalej zabijać gości. No fajnie, że wszedłeś. Podoba mi się twoja postawa. A on miał też dubeltówkę.
You best get out of here, or we're gonna blow you all to hell.
Co tu się dzieje? Mamy chyba to rozwalić. Udało się. Idziemy dalej. Nie poddamy się.
Bardzo fajny jesteś z M16. Dobrze.
Way to go, Stern. Looks like the Wildcats are gonna have to revise their plan.
Dało się.
You've saved countless lives by blowing that Semtex to hell.
M16. Tuku, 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 tuku. Okej, dało się nam zabić. To było na tyle w tym odcinku. Trochę się ich zabiło. Ale jak trzeba, to trzeba. W końcu jesteśmy policjantką. Dziękuję za oglądanie. Cześć.